Like I'm the only one that you'll ever love. Like I'm the only
A my trzymamy kciuki za Macieja Florka, który już startował na koniu Grand View, pokonał podstawowy przejazd bezbłędnie, ale niestety w rozgrywce miał jeden błąd. W tym momencie jest na pozycji szóstej. Zobaczmy, jak uda się pokonać parkur na jego podstawowym koniu na te zawody na koniu cargo.
Wie pan co, dzwoniłam na pana komórkę, bo się potem gdzieś dzwoni, gdzieś dzwoni, ale nikt nie odbiera. Gdzieś musi leżeć. Trzy razy dzwoniłam, myślałam, że gdzieś leży. A tutaj patrzę, pan nie ma na to biuro. Gdzieś musi leżeć, kurczę, bo dzwoni, no.
Na prowadzeniu.
Karolino, prosimy o przejście do kłusa.
Mamy